Siemano, z tej strony Xandir, a to pierwszy odcinek przygód Minecraft na modach. Tak, to będzie nowa seria. Dobra, to tworzymy teraz świat w modach. No to stwórz świat. No dobra, już mi wywaliło. Tu mamy 4 świeczki. O, siekierka. Siekierka. Łóżko, kilof i chlebek. Dobra, myślę. Dobra, jak widzieliście, pierwszy mod to jest Too Many Items. Nie wiem, po co go wgrywam, bo nie będzie nam potrzebny raczej. Drugi mod to jest Timber Mod. Tak, dobra. Mam nadzieję, że o tam las. O, byśmy spadli, gdyby było śmiechu. Kolejny mod to jest Minimaps i Optifine. Potem jeszcze na następny odcinek wgram kolejne dwa mody. Prawdopodobnie. No i tak będą dochodzić co parę odcinków albo co odcinek. Jak wy będziecie mieć jakieś fajne mody, to napiszcie w komentarzu. Jeszcze Tweaks mod, ten co segreguje itemy w EQ. Dobra, tu miejscówę mam. To będzie na dzisiaj tyle. No. Postawię skrzynkę jeszcze. Crafting table i kończymy na dzisiaj. A i komuś telefon jak znowu. Dobra, to ja się żegnam. Cześć.